W Stardew Valley możecie mieć żabę, która za wami chodzi i zjada potworki, wędkę posiadającą aż dwa miejsca na spławik, a nawet mini kuźnię, dzięki której możecie przerabiać bronie i pierścienie bez wyprawy na wulkan. Aby to zdobyć, wystarczy, że odblokujecie odpowiednie Mastery Powers. Mastery to system umiejętności, który jest dostępny dopiero po osiągnięciu 10. poziomu wszystkich skilli. Kiedy Wam się to uda, będziecie mogli wejść do Mastery Cave, czyli sekretnej jaskini pozostawionej przez Waszego dziadka, w której możecie odebrać 5 różnych Mastery Powers. Aby to zrobić, musicie na nie zarobić punktami doświadczenia, wykonując różne czynności związane z umiejętnościami, takie jak łowienie, ścinanie drzew, walka itd. Każda z tych czynności zwiększa pasek postępu widoczny w zakładce z umiejętnościami. Kiedy go napełnicie, będziecie mogli odebrać dowolne mastery. Każde kolejne Mastery Power jest trudniejsze do zdobycia, bo wymaga większej liczby punktów doświadczenia, dlatego najpierw wybierzcie takie, które Wam się bardziej przyda. Odblokowane Mastery Powers są widoczne w zakładce Special Items and Powers. Farming Mastery odblokowuje Iridium Kosę, którą możecie zbierać wszystkie plony, a ze ściętej trawy zawsze wypadnie Wam siano. To duży game changer, no i to narzędzie jest fioletowe, więc dobrze pasuje do pozostałych Iridium itemów. To Mastery da Wam także przepis na statuę błogosławieństw, dzięki której każdego dnia możecie dostać jakiś buff. Większość z nich trwa przez cały dzień. Do zrobienia statuy potrzebny jest sap, fiber, kamienie i mech, dlatego w dniu zielonego deszczu koniecznie zbierajcie te składniki, bo potem może być ciężko. Blessing of the Butterfly sprawi, że w ciągu dnia gdzieś na mapie pojawi się pryzmatyczny motylek, który po znalezieniu da Wam golda w wysokości 0,5% waszych totalnych zarobków, co na tym etapie gry daje dość sporo pieniędzy, jednak ta kwota nie może przekroczyć 50 tysięcy golda. Dodatkowo jest niewielka szansa na to, że ten motyl dropnie Prismatic Sharda. Pamiętajcie, że motylek znika po godzinie 17, więc jeśli otrzymaliście to błogosławieństwo, to lepiej poszukać go wcześniej. Blessing of Energy jest świetne, jeśli planujecie run po kopalniach albo łowienie, bo dzięki niemu wasz pasek energii zostanie nienaruszony przez cały dzień. Ale jeśli odebraliście to błogosławieństwo z niepełną energią, to nie będziecie mogli jej zwiększyć. Blessing of Fangs doda wam 10% szans na krytyczny atak, a Blessing of Speed pół punkta speeda, który stakuje się z innymi buffami, na przykład z jedzenia. Blessing of Friendship pozwoli wam szybciej zaprzyjaźniać się z NPC-ami, co jest genialne w zdobywaniu perfekcji. Dzięki temu za samą rozmowę dostaniecie 3 razy więcej punktów przyjaźni niż zwykle, czyli tyle, ile dostalibyście, dając NPC-owi lubiany przez niego przedmiot ze złotą gwiazdką w zwykły dzień. Blessing of Waters zmniejsza trudność w łapaniu ryb o 50%, a legendarnych ryb o 25%, co jest kolejnym ułatwieniem w osiągnięciu perfekcji. Ostatnia opcja to Blessing of Luck, który dodaje 1 punkt szczęścia na cały dzień. Farming Mastery odblokowuje też możliwość znajdowania Golden Animal Crackers, czyli przekąsek dla zwierząt, dzięki którym będą produkować 2 razy więcej itemów.
Te ciasteczka możecie znaleźć na różne sposoby, na przykład w skrzynkach złowienia, skarbach w Skull Cavern, mystery boxach czy artifact spotach, a nawet ze ścinania drzew, niszczenia skrzynek lub pokonywania potworków. Jeśli nakarmicie tym krakersem na przykład krowę, to będzie ona produkowała dwa mleka zamiast jednego. W zakładce ze zwierzętami możecie zobaczyć, które z nich zostały nakarmione ciasteczkiem. Krakers niestety nie działa na świnie, ale działa na ryby w fishpondach. Przy nich koszyk będzie złoty. Mining Mastery odblokowuje aż dwa przepisy. Pierwszy na statuę króla Krasnali, która każdego dnia daje dwa błogosławieństwa, z czego możecie wybrać tylko jedno i będzie ono aktywne cały dzień. Do zrobienia statuy potrzebujecie 20 sztabek iridium, a dostępne błogosławieństwa to dodatkowa ruda z każdego kamienia, większa szansa na znalezienie geod, większa szansa na znalezienie węgla, większa szansa na znalezienie drabin i dziur, co jest świetną opcją przy wbijaniu 100. levelu Skull Cavern oraz całkowita odporność na bomby. Drugi przepis pozwala wykonać ciężki piec. Do tego potrzebujecie dwóch zwykłych pieców, trzech sztabek żelaza i 50 kamieni. Ten piec potrzebuje aż 25 rud i 3 kawałków węgla do przetopienia sztabki, ale daje 50% szans na to, że wyprodukuje 6 sztabek zamiast 5, dlatego jest wydajniejszy. Dodatkowo z Mining Mastery wszystkie złoża kamieni wyrzucają dwa klejnoty zamiast jednego. Foraging Mastery również daje dwa przepisy. Pierwszy z nich jest na sadzonkę mistycznego drzewa, które po użyciu tapera da Wam syrop potrzebny do wykonania dwóch innych itemów: niebieskiej trawy, którą kochają zwierzęta, oraz treasure totemu. Poza tym mistyczny syrop jest bardzo opłacalny w produkcji, bo możecie go sprzedać za 1000 golda, a z odpowiednią profesją nawet za 1250 golda. Drugi przepis to Treasure Totem, który po użyciu przywołuje do 16 artifact spotów, więc jest idealny do uzupełniania muzealnej kolekcji. Z Foraging Mastery macie też szansę na znalezienie Golden Mystery Boxów, które skrywają znacznie ciekawsze przedmioty niż standardowe Mystery Boxy. Możecie w nich znaleźć nawet autopeter do automatycznego głaskania zwierzątek. Fishing Mastery odblokowuje nową wędkę, którą dostajecie od razu, a która ma miejsce aż na dwa spławiki. Możecie korzystać z tych samych spławików dla podbicia ich efektu. Poza tym dostaniecie przepis na Challenge Bait, która umożliwia złowienie aż trzech ryb naraz, o ile zrobicie to perfekcyjnie. Dzięki tej przynęcie możecie złowić nawet trzy kopie legendarnej ryby. Fishing Mastery pozwala też na znajdowanie Golden Fishing Treasure Chests podczas łowienia, w których możecie znaleźć nawet Star Drop Tea, Fairy Dust czy perłę. Combat Mastery daje przepis na mini kuźnię, czyli to samo co na wulkanie, ale w wersji kompaktowej. Mini kuźnię możecie zrobić z zębów smoka oraz sztabek żelaza, złota i iridium, więc nie jest tania, ale dzięki niej możecie przerabiać bronie i pierścienie na własnej farmie. Z tym Mastery dostaniecie też przepis na kowadło, które pozwala na przerabianie trinketów, czyli zmienianie ich statystyk, ale te zmiany są losowe, więc możecie pogorszyć wynik. Każde przerobienie trinketu kosztuje 3 sztabki iridium, ale wynik przeróbki zmienia się wraz z początkiem dnia, więc zawsze możecie zrestartować dzień, jeśli coś pójdzie nie po waszej myśli.
Ale czym są trinkety, które możecie przerabiać? Trinkety to takie specjalne przedmioty, które możecie nosić przy sobie i które przydadzą Wam się głównie w kopalniach, ale nie tylko. Od momentu odebrania Combat Mastery możecie znajdować trinkety po pokonaniu potworków w skrzynkach w kopalniach albo w skarbach w Skull Cavern. Po znalezieniu trinketu możecie go użyć, wkładając go do specjalnego slotu, który pojawi się obok pierścieni. Wówczas ten trinket będzie aktywny, a możecie korzystać tylko z jednego naraz. Dostępnych jest kilka różnych trinketów. Przesłodka żaba w różnych kolorach, która zjada waszych wrogów. Jej kolory możecie zmieniać w kowadle. Łuk, który automatycznie atakuje najbliższe potworki. Papuga, dzięki której z potworków dropią pieniądze. Różdżka pozwalająca zamrażać potworki. Jakieś złote żelastwo, które dodaje wam speeda. Wróżka podnosząca poziom HP oraz łapa bazyliszka, dzięki której będziecie odporni na debuffy. Istnieje jeszcze jeden trinket, który nie przydaje się w walce, chyba że chcecie olśnić wroga swoim wyglądem, i jest to Magic Hair Gel, który sprzedaje Alex na pustynnym festiwalu. Dzięki niemu wasze włosy mogą się mienić wszystkimi kolorami tęczy. Pewnie zastanawiacie się, które mastery jest najlepsze albo które powinniście wybrać jako pierwsze. Niestety odpowiedź brzmi: to zależy. Mi największą frajdę sprawiają trinkety z Combat Mastery i jeśli borykacie się z przejściem Skull Cavern albo ze zrobieniem osiągnięcia Monster Slayer Hero potrzebnego do perfekcji, to to Mastery będzie idealne. Z drugiej strony statua Króla Krasnali z Mining Mastery też może się do tego przydać. Foraging Mastery będzie świetne, jeśli jeszcze nie uzupełniliście muzeum, a Farming Mastery pozwoli Wam zarobić więcej golda dzięki crackersom. Dlatego moja rada to: wybierzcie to, co wydaje Wam się przydatne, albo po prostu brzmi na fajną zabawę. I pamiętajcie, że możecie odblokować każde mastery, ale to po prostu zajmie trochę czasu.